No nie uciekaj mi z tą Tatrą, muszę ją zobaczyć z bliska. O, ale tu jest jeszcze jedna Tatra. Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Dziś jestem w miejscowości Luckau, jakieś 80 km od granicy z Polską i zapraszam Was na tutejszy Oldtimer und Teilemarkt. A więc taki po naszemu motobazar. Miejscowość niewielka, ten bazarek też niespecjalnie rozreklamowany moim zdaniem. Takie mało znane, mało grane, może dzięki temu będą fajne okazje, może jakieś niszowe tematy. Lecimy zwiedzać.
Kochani, lecimy!
No i tutaj się już powoli zapełnia parking klasykami. Głównie jak widać tematy DDR, ale są jakieś Audiki, jakaś T3. Zobaczcie, jaki tutaj multicar. I jeszcze z takimi zabawkami z tyłu.
Ja, siehst du eigentlich ein Trabant? Nächstes Mal gucken.
I Wartburg Pickup.
Das ist ja eine ältere Modell mit der Lampe, die, das war ja so, wie wir sie kennen.
Genau, das ist der Vorgänger.
Pięknie zrobione te Jawy, naprawdę. A tu jeszcze trochę takich oryginałów. Mamy BMW, oczywiście nie może zabraknąć Simsonów, MZ-ki. Tutaj RT, 3 sztuki. No i pora wejść na ten Teilemarkt. A wozy cały czas tam dojeżdżają, także pewnie jak będę wracał, to jeszcze jakieś ciekawe okazy pooglądamy. A tu jeszcze papugi nam śpiewają. Także jest tu wesoły klimat. W ogóle fajny park dookoła. Przyjemna okolica.
Nimmst du für den Plan?
Co jeszcze istotne na początku, to za wejściówkę nie płacimy tutaj nic. Tu, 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 tu. Pan z przyczepą pełną literatury, jak zawsze obecny. O, duży fiacior. Proszę bardzo, tego się nie spodziewałem. O, jest i coś do Jawy. Widzieliście, jaki bąbel w kalendarzu z 90 roku?
Max, brauchst du sowas? Warum nicht?
A tu spójrzcie, tłoki do Wołgi M24. Całe z tulejami. Taki zestaw możecie tu nawet kupić. Tu chłodnica do Łady. A dalej Wartburg i tym podobne. Tutaj ładne gabloty. Ładne rzeczy tutaj pan ma, ładne. Z polskich smaczków jeszcze takie rzeczy wygrzebałem. 25 euro, 25, a to mówił pan 10. Wszystko zusammen do kupy 50 euro. No, jakby ktoś chciał po niemiecku książeczki do Fiata, a ja wziąłem ten proporczyk za dychę. Dobra cena, 10 euro. No ale ze względu na to, że jest troszeczkę taki gdzieś tam przypleśniały lekko, ale wiecie, pamiątka fajna trafi do gabloty.
Licznik taki jak ostatnio kupiłem w rowerze na Flohmarkcie. Było w ostatnim filmie tydzień temu. 20 euro tutaj za ten licznik sam, bez linki, bez ślimaka. Ale mnie gość zagadał jeden o Jawie i szukaliśmy wspólnie sprężyny do mojego gaźnika, do tej mojej 175. Ale gość miał po prostu wszystko w głowie, a czego nie miał, to miał na kartce spisane wymiary tłoków, części, pierdół. Sam szukał czegoś właśnie też do Jawy. Także widzicie, nie tylko MZ i Simsony w Niemczech.
Heute hat er auch das passende.
A tu jeszcze lampa z 50. A też musicie wiedzieć, że tu w DDR-ze dawniej tego jeździło. Pełno tych Jaw.
Die waren noch früher.
I w sumie do dzisiaj ich jest jeszcze dużo.
Mir kommt es ja nicht auf Originalität.
Tutaj mocno stare rzeczy. Spójrzcie, jaka rama, chyba, nie wiem, Zündapp? Tu na przykład jest Fiat 508. Ceny w większości wypisane. 150 na przykład takie obudowy lamp. Taki silnik do MZ-ki 250 euro. Tam można oczywiście coś zjeść. A tu śmigają ci, co się wyspali. Zobaczcie, jaki multicar. Ale kozak. Offroad 4x4. No widziałbym go na Złombolu. Chodźcie, zerkniemy jeszcze, co tam przyjechało na ten parking. No bo tu już widzę, że jest grubo. O ja, Datsun. Wow, coś pięknego. Miód malina taki Datsunik. Ogólnie bazarek niewielki, w sumie tego się spodziewałem. Za to auta przyjechały fajne tutaj na ten zlot. Zaraz sobie jeszcze podejrzymy w drodze na parking. Fajny ten Żiguli biały, co wjeżdżał właśnie. Ale czy wy widzicie, co tam aktualnie za mną się pojawiło? O. No nie uciekaj mi z tą Tatrą, muszę ją zobaczyć z bliska. Ale dźwięk V8 robi robotę.
No to jest sztos. Nie sądziłem, że zobaczę tutaj Tatrę. Wiecie, to taki prestiżowy czechosłowacki wóz, limuzyna z V8 pod maską z tyłu. O, na dowód tego spójrzcie, że z przodu nie ma silnika. No dobra, może bazarek mały, ale ten zlot do największych nie należy, ale sprzęty przyjechały tu przekozackie. Hansa z Bremen. Takie cacko. Który to jest rok? 36. No zajebioza. Podoba mi się. Tam jest nawet Opel Omega. O, jedzie Lanz Bulldog. Także duży i mały Lanz Bulldog, moi drodzy. A tam traktorek IFA. I obrót. A tutaj taki wyścigowy Trabant. No ze smakiem zrobiony na ATS-ach. Ła. Kozak. Taki Trabi jest dowodem na to, że tuning może być naprawdę smaczny i apetyczny. Tak jak i oryginały. Zachowane z taką patyną. Chociaż tu akurat już malowany bak raczej. Tak to wyglądało. O, jest i Fiacik. O, ale tu jest i jeszcze jedna Tatra. Ale cudo.
А дивись, яка кумедна.
Spójrzcie tylko na to.
Tatra T2 603 z 66 roku. Oczywiście nie muszę mówić, że z tyłu V8. Coś pięknego. Dwie Tatry na jednym niewielkim zlocie? Niezły wynik. Taką Tatrę dawniej na Śląsku miał mój sąsiad, tylko że on nie miał tych odboi na zderzaku takich prostokątnych, a takie stożki, takie szpiczaste. Zarąbiście. Jako dzieciak pamiętam to auto i tak mi utkwiło w głowie. Petarda. No i oczywiście musi też być czechosłowackie Porsche. Kurczę, to jest kolejny taki sprzęt z DDR-ów, który bym po prostu przygarnął i kochał. Śliczna. A tam widzę Iwka E9 przyjechała, którą widziałem już ostatnio gdzieś. No tak, powtarzalność tych wozów jest duża, no bo jednak kręcę się powiedzmy cały czas po tych wschodnich Niemczech i przyjeżdżają ci sami odwiedzający. Ale wróciłem się znowu do tej Tatry i muszę sobie jeszcze na nią popatrzeć i sobie fotkę z nią pierdyknę. No jest śliczna, po prostu mistrzostwo.
Piękny, it's beautiful.
A, no i jeszcze nie wiem, czy widzicie, ale składaczek wchodzi sobie z tyłu i nie trzeba go nawet składać. Ale tu jest placu. Wow. Dobra, idę, bo odpływam marzeniami w świecie graciarskim. A tutaj ta Iwka. IFA E9. Taka poprzecierana elegancko. Panonia nawet, węgierski sprzęt. Spadamy, bo graciarz nie zaśnie w nocy.
Aber er hat Motorrad.
Spójrzcie, jaki Opel. Pierwszy raz widzę na żywo. Uciekam już stąd, przez park tu już cisnę. Wystarczy tego na dziś. Się człowiek znowu napatrzył, ale daje do myślenia, żeby przyjechać na taki zlot w końcu jakimś polskim sprzętem. Może tą WFM-kę na przykład przywieźć tu albo przyjechać nią. No, dajcie znać, co o tym myślicie, żeby pokazać się z jakimś takim naszym krajowym produktem na takim niemieckim oldtimertreffen. Ja już póki co kończę na dzisiaj. Na pusto nie wracam, coś tam się udało złowić, także pozytywnie. I w tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Subskrybujcie Graciarnię Baranka. Do następnego. Pyrsk! No co chcesz?